Wróciłem z placu Świętego Piotra, usiadłem, przemyślałem sprawę jeszcze na spokojnie i teraz chciałbym wam powiedzieć, dlaczego mimo wszystko mam nadzieję, bo już sobie też trochę sprawę uporządkowałem w głowie. Rzeczy, które mnie niepokoją, omówiłem już szerzej w poprzednim filmie i one oczywiście pozostają aktualne. Kardynał Prevost Leon czternasty nie jest postacią bez zarzutu i jego wcześniejsze decyzje budzą poważne pytania, ale są też, i to też chciałbym mocno podkreślić, pewne znaki nadziei. W ogóle dla nas, katolików, to nadzieja powinna być czymś stałym, ale w tym konkretnym przypadku nie musi być ona wyłącznie teologiczna czy emocjonalna. Wybór Roberta Prevosta, kardynała Roberta Prevosta na papieża, który przyjął imię Leona czternastego, niesie ze sobą też pewne przesłanki, które warto zauważyć i docenić. A abstrahując od tego wszystkiego, też kardynał, który zostaje papieżem, już jest odpowiedzialny tylko wobec swojego sumienia i Boga i może działać zupełnie swobodnie. To też nieraz zmienia pole manewru. Ale teraz po pierwsze, wybór imienia. To jest oczywiście świadome nawiązanie do Leona trzynastego, bo to nie przypadek, że nowy papież wybrał imię Leona. Imię, które w historii Kościoła oznaczało silne przywództwo w trudnych czasach, a szczególnie Leon trzynasty jawi się tutaj jako inspiracja. On był gorliwym przeciwnikiem komunizmu, socjalizmu, masonerii, anarchizmu, a jednocześnie potrafił działać e, dyplomatycznie, nawet na rzecz Polski, łagodząc konflikty, jak choćby Kulturkampf, czy przywracając struktury kościelne na ziemiach polskich pod zaborami. On był papieżem równowagi, silnych zasad, ale i mądrego rozeznania. I myślę, że kardynał Prevost Leon czternasty świadomie do tego nawiązuje i będzie chciał być papieżem centrum. Jeśli papież Leon czternasty rzeczywiście chce nawiązać do tego pontyfikatu, to już samo to dla katolików o większej wrażliwości konserwatywnej jest bardzo pozytywnym sygnałem, bo wybór imienia papieskiego to nigdy nie jest gest przypadkowy. To deklaracja. I to nadzieja, że nowy papież zamierza szukać jedności bez rezygnowania z katolickiej tożsamości. Po drugie, gesty symboliczne, czyli tradycyjny strój i mocny przekaz. Trudno było nie zauważyć, że papież Leon czternasty, wychodząc na loggię po wyborze, był ubrany tradycyjnie, tak jak Jan Paweł drugi czy Benedykt szesnasty. To z pozoru drobna rzecz, ale przecież dobrze wiemy i wiele mówiliśmy o tym w ostatnich dniach, jak potężną rolę odgrywają symbole w Kościele. W dwa tysiące trzynastym roku papież Franciszek zrezygnował z symboli papiestwa, z mucetu. Wyszedł tylko w samej białej sutannie, bez peleryny, właśnie tego mucetu. Tymczasem Leon czternasty zrobił coś dokładnie odwrotnego.
I to warto odczytywać jako gest w stronę tych, którzy od lat czuli się zepchnięci na margines Kościoła. I też jego słowa powitania nie były przypadkowe. Nie powiedział dobry wieczór, jak Franciszek. Co prawda, nie powiedział też niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ale zamiast tego wybrał też kościelne przecież niech pokój będzie z wami. Słyszymy te słowa na każdej mszy świętej, pozdrowienie ewangeliczne, głęboko chrześcijańskie i też z wyraźnym odniesieniem do Chrystusa i Jego zmartwychwstania, które zresztą mocno podkreślał w pierwszym przemówieniu. Mówił o Maryi, o pięknie wiary, bez dwuznaczności. I to ton, który daje nadzieję. Wielu konserwatystów, i to po trzecie, martwi się, że po Franciszku Kościół pogłębi kierunek reform o charakterze ideologicznym i to jest w pełni zrozumiałe. Ale tymczasem papież Leon czternasty, wcześniej kardynał Prevost, nie jawi się chyba jako rewolucjonista. Nie popiera święceń kobiet i unika kontrowersyjnych wypowiedzi. Nie wypowiada się ostro ani, radyk- ani radykalnie i widać też, że też tak z, z zachowania jest taki bardziej chyba łagodny i, i, i nie szukający konfliktów. To wszystko może wskazywać, że nie będzie też papieżem kontrrewolucji, to też nie stanie na czele radykalnej przebudowy Kościoła. Wygląda na to, że chyba kardynałowie rzeczywiście, rzeczywiście wybrali dosyć szybko papieża centrum, który dla wszystkich stronnictw był po prostu wybieralny. Po czwarte, praktycznie, praktyczne doświadczenie kardynała Prevosta myślę, że też może być ważne, bo pracował przez lata jako misjonarz, jako formator, jako przełożony zakonny i jako biskup w Peru. Nie jest teoretykiem Kościoła, choć jest bardzo dobrze wykształcony, ale nie jest oderwany od rzeczywistości parafii i zwykłych wiernych. Wydaje się, że bardzo dobrze łączy teologiczne wykształcenie z praktyką duszpasterską. Zna trud pracy misyjnej, która jest naprawdę trudna, problemy seminarium, wyzwania formacji. To może być znak, że wie, czym jest żywa wiara ludu i że nie będzie tylko podejmował decyzji zza biurka, ale z poczuciem duszpasterskiej odpowiedzialności. Po piąte, jest wierny procedurom i prawu kanonicznemu. Zwłaszcza myślę, że też ten powrót do procedur będzie ważny, bo Franciszek, który chciał kurię zreformować, poległ przy tym zadaniu, próbując właśnie odrzucić wszelkie procedury, a wielką instytucją tak się zarządzać po prostu nie da. Wobec kardynała biskupa Prevosta były zarzuty związane z nadużyciami w diecezji Chiclayo, o czym już mówiłem chwilkę w pierwszym filmie, ale jego działania wtedy były zupełnie zgodnie z procedurami, nie można mu niczego zarzucić. Zainicjował dochodzenia, przekazał sprawę do Watykanu, dokumentował cały proces. Dla wszystkich i dla wszystkich, którzy się domagają przejrzystości, odpowiedzialności, porządku, to jest wyraźny sygnał, że nowy papież nie zamierza tolerować chaosu i samowoli. I to jest też bardzo ważny sygnał dla wszystkich pracowników kurii rzymskiej, bo oni marzą o tym, żeby wrócił znowu jakiś spokój i porządek.
I wreszcie, po szóste, zdolność do słuchania. To podkreśla wielu biskupów, zdążyłem sobie teraz też już przejrzeć ich niektóre wypowiedzi i to nawet ci z Francji, z Ameryki Południowej, z różnych stron świata, mówi o Prevoście jako o człowieku uważnym, bardzo spokojnym i potrafiącym słuchać innych. I to być może był kluczowy powód, dla którego właśnie kardynał Prevost został wybrany. Człowiek, który przed samym konklawe bardzo mało się wypowiadał. I w czasach głębokich podziałów wewnątrz Kościoła taka postawa może mieć ogromną wartość. Może Pan Bóg jednak tak wszystko prowadzi, żeby było dobrze. Nie może jednak, na pewno Pan Bóg tak prowadzi, tylko może my nie zawsze to od razu widzimy. Być może Leon czternasty nie będzie papieżem spektakularnych gestów, ale raczej kimś, kto szuka punktów wspólnych, nawet z tymi, którzy przez ostatnie lata czuli się pomijani lub atakowani. Nie ma jednak sygnałów, że cofnie rewolucję Franciszka, ale też nie wygląda na to, by chciał ją pogłębiać. Wydaje się człowiekiem umiarkowania, wyczucia, duszpasterskiej odpowiedzialności, więc może to oznaczać czas uspokojenia, stabilizacji, a może nawet powrotu do większego szacunku dla tradycji? Na pewno, no, może nie na pewno, ale z dużym prawdopodobieństwem możemy się nastawić na to, że to będzie dosyć długi pontyfikat. Kardynał Prevost, Leon czternasty, ma dopiero sześćdziesiąt dziewięć lat. Może to być zatem pontyfikat trwający dwadzieścia albo nawet dwadzieścia pięć albo i więcej lat. Więc ja teraz jestem na takim stanowisku. Nie oczekujmy zbyt wiele, ale też nie traćmy nadziei. Być może właśnie taki pontyfikat jest nam teraz, teraz potrzebny. Niespektakularny, ale wyważony. Papież, który może nie wszystko zmieni, ale przynajmniej da przestrzeń, by wierzyć w to, co Kościół zawsze głosił. Bez poczucia, że trzeba się z tego tłumaczyć.
Witajcie na kanale Białego Kruka. Cieszę się, że znowu nas oglądacie. Moi drodzy, zapraszamy Was też do naszej księgarni internetowej. Dlaczego? Znajdziecie u nas piękne albumy, biografie świętych i dość dużą dawkę historii. Tematy są naprawdę różnorodne. Proszę sobie zobaczyć. Jeżeli szukacie też pięknych prezentów z okazji pierwszej Komunii Świętej, zachęcam do zakupu nowej książki biskupa Długosza. Zostańcie z nami, lajkujcie, piszcie komentarze, a przede wszystkim subskrybujcie nasz kanał. Bez Was nic się nie uda.